Myślałeś kiedyś, co by było, gdyby wszyscy wielcy polscy poeci, o których informacje facetka od Polaka wbijała ci bezskutecznie do łba, tworzyli we współczesnych czasach? Pewnie niewiele by to się różniło od rzeczywistości, ale wyobraź sobie, jak wspaniałym miejscem byłaby ich grupa na fejsie o nazwie, dajmy na to, sekcja poezji. Wtedy wszyscy pucowaliby działo nawarony do Bogu Rodzicy, twierdząc, że kiedyś to były wiersze i normiki nie znają. Kochanowski spamiłby jakimiś pieśniami i hymnami na kiju w tak zwanym międzyczasie, szkalując innych fraszkami, między innymi na opa. Ego waszmości rośnie na kształt bluszcza, lecz waśmość nie wie, że mać mu się puszcza. Lub na opa 2. Wiersze pisuje i sławą się szczyci, ale sam nie wie, iż ma falus w życi. Mikołaj Gęś-Rej nie pozostawałby mu dłużny, obrażając go za nadużywanie łaciny i pytając się, dlaczego Urszulka nie może zagrać na lutni. Bo nie żyje! <laughs> Morsztyn pisałby jakieś spermiarskie wiersze do loszek, a Sęp Szarzyński tworzył sonety o chujowości życia człowieczego w niedzielę wieczór. Krasicki szkalowałby hawajską Januszy pięknymi satyrami, a do tego pisałby bajki. Dziś w ciemnej Dąbrowie była krwawa jadka. Patrzyły stare lisy, jak lisica matka zamordowała i zjadła tuzin małych jeży. Spytały:
Dlaczego? Bo mi się należy.
Prawdziwa inba trwałaby między Mickiewiczem i Słowackim. Pierwszy płakałby Marylo odpisz, szkalowałby papę w dziadach MMCXXXVII, czyli 2137, wy debile. Opisywałby swoje pijackie odyseje w sonetach, że słyszałbym głos z Lidla. Kupuj, bo sobota. Ale przede wszystkim obrażałby Słowackiego. Julek rewanżowałby się opluwaniem go w poematach, między innymi w słynnym utworze obrażającym dziewczynę Adama z Grecji, Gamemnonę. Gruba Gamemnona. A oprócz tego pierdolił głupoty o czołgach jeżdżących też w Kordianie i był ogólnie znienawidzony. No a Cyprian Kamil, nikt mnie nie rozumie, Norwid, pisałby w dziwny sposób i wszędzie nawiązania do mitologii Chopina wpierdalał. Pozytywiści by nic nie publikowali, bo robiliby coś pożytecznego. Staw pieprzyłby głupoty o niczem przeczytane na Tumblrze. Kasprowicz pisał sonety o rosnącej w biurze jego sąsiadki paprotce w 17 mgnieniach wiosny, a Kazimierz Tetmajer pierdolił jak potłuczony o dekadentyzmie i bezsensie życia.
Wyspiański byłby odpowiednikiem gościa, który na imprezie nie mówi ani słowa, tylko wali kolejkę co kwadrans i całą noc stoi pod ścianą, za to rano szkaluje dokumentnie wszystkich. Skamandryci i spółka pisaliby absolutnie komiczne posty. Tuwim przy każdej krytyce dostawałby bólu dupy o
Uuu, antysemityzm.
i kawał całować się w dupę. Pawlikowska twierdziłaby, że baba bez bolca dostaje pierdolca, a Brunon Jasieński pisałby absolutnie niepoprawny ortograficznie, darłby mordę, że kiedy on nas to bezpowrotnie umarli i Tetmajer i Staw oraz waliłby konia do Marksa i Lenina. Witkacy, zakładając oczywiście, że był trzeźwy i nienaćpany, dawałby wszystkim angerki i wyzywałby od wiersza idioty odbitego na powielaczu. Baczyński krzyczałby Warszawo walcz! Herbert pisałby o panie Kogito zastanawiającym się, czy korzystanie z Netflixa brata dziewczyny kuzyna szwagra jest moralne. Miłosz szkalowałby komuchów, a Szymborska pisałaby green teksty. Nie chciej żyć dłużej, kup kota. Umrzeć? Tego się nie robi kotu. Profit. I tylko Twardowski pisałby śpieszmy się kochać hopów. Tak szybko szarzeją.